Federacja WWE ponownie zawita do Europy z wielkim show, tym razem Clash in Paris. Backlash 2024 pozostawiło po sobie niesamowite wrażenie, więc z niecierpliwością czekamy na to, co prawie ta sama publiczność pokaże tym razem. Ludzi będzie więcej, bo aż 30 tysięcy osób na arenie zasiądzie, sam obiekt również jest większy. Jednak pytanie, czy show prezentowane przez WWE również jest większe? No cóż, tutaj można byłoby długo dyskutować. Fatal 4-Way o mistrzostwo wagi ciężkiej Roman i Bronson zawalczą o buty tego pierwszego, Becky stanie w obronie złota IC przeciwko byłej mistrzyni Divas, Sheamus i Rusev postarają się dostarczyć nam dobrego i przyjemnego mięsobicia, czy John Cena zawalczy z Loganem Paulem w jednej ze swoich ostatnich walk w karierze. Tak naprawdę federacja może tutaj zdecydować się na kilka ciekawych ruchów, jakieś zaskoczenia, na jakieś momenty, które dadzą im trochę zasięgu w social mediach i takie tam. Storyline'owo też da się tutaj wykręcić coś dobrego, tylko no właśnie, czy WWE i Hunter się na to zdecydują, czy będzie to kolejna bezpieczna gala w drodze do czegoś większego, czyli w tym przypadku WrestlePalooza. Tak więc, panie i panowie, czas rozłożyć zbliżającą się galę na czynniki pierwsze i zobaczyć, co mogłoby się tutaj ciekawego wydarzyć. Ja nazywam się Seth Donner z What is Wrestling, a oto 7 rzeczy, które mogą czy powinny wydarzyć się na gali WWE Clash in Paris 2025. Zanim przejdziemy do głównego tematu, to przypominam, że galę będziecie mogli oglądać z nami na żywo już w niedzielę o godzinie 20. Chwilę wcześniej odbędzie się też tuż przed galą, a następnie wszyscy razem obejrzymy Clash in Paris, więc jeśli macie ochotę, to zapraszam serdecznie. Świetna atmosfera na arenie. Tutaj wiele tłumaczyć tak naprawdę nie trzeba. To, co dało nam Backlash 2024, na długo zostanie przez fanów zapamiętane i to też dlatego wiele osób tak bardzo czeka na to show. Publiczność daje rozrywkę samo w sobie, nieważne czy dobre, czy złe rzeczy dzieją się w ringu. I też da się zrozumieć osoby, które powiedzą, że taka publiczność może rozpraszać, zgarniając na siebie uwagę. I pewnie bym się z tym zgodził, gdybyśmy widzieli takie rzeczy co tydzień czy dwa, ale jak jest raz czy dwa do roku, moim zdaniem to nie jest problem. Arena na dany moment powinna dać nam aż 30 tysięcy osób na trybunach, a to też również powinno dać nam jakiś inny efekt, wiecie, w porównaniu do tym, co widzieliśmy rok temu. Może połączyć to z dobrą akcją w ringu i kto wie, może nawet pobijemy Backlash? W sumie to wielkiego znaczenia nie ma, czy pokonamy poprzedni rok, czy nie. Ważne, aby wszystko razem dało nam niezapomniane widowisko. Becky Lynch broni tytuł interkontynentalny. Przechodzimy do walki o tytuł midcardowy pań z rosteru Monday Night Raw i na początek zabawne jest to, że to złoto znajduje się na takim zagranicznym show, a tytuł mistrzyni świata czy tytuł kobiet WWE jest kompletnie olany. Nie wspominam już nawet o Julii i o złocie Stanów Zjednoczonych, ponieważ o tym to w sumie już samo WWE dawno zapomniało. Złoto interkontynentalne stanęło na wysokim poziomie po tym, jak Becky je przyjęła, bo wreszcie było widać, że WWE coś tam na ten tytuł stawia. Lyra była jakiś czas mistrzynią i federacja nie robiła sobie z tym praktycznie nic, póki w obrazku nie pojawiła się Becky.
Dlatego też uważam, że nie powinna ona stracić złota teraz, szczególnie w walce z Nikki. Nigdy nie byłem wielkim fanem Belli, uważam, że szacunek się jej należy za to, co zrobiła dla tego biznesu, ale też jej nie powinniśmy z tego powodu dawać jej tytułu w momencie, w którym to Becky coś z nim wreszcie ciekawego robi. Albo inaczej, robi coś z tym tytułem w porównaniu do innych tytułów kobiet. Obawiam się jednak, że federacja na zmianę mistrzyni może się tutaj zdecydować, patrząc na przebicie Becky ogólnie na świecie. Jest ona już ponad wrestling i jej reklama wszędzie Evolution to pokazała. A patrząc na to, jak wielki nacisk TKO kładzie na takie rzeczy, nie zdziwiłbym się, gdyby ona właśnie zdetronizowała Lynch. Becky powinna jako taki podręcznikowy tipo heel dostać kilka rywalizacji, zrobić dobre story, dobre walki z kilkoma paniami, jak to zrobiła z Bayley i Lyrą. Pod koniec któraś z panią jednak pokonuje, zyskując tym samym boosta i tyle. Nie jest to wcale skomplikowane. Co do samej walki, to obawiam się tutaj o jakość, ponieważ Nikki nigdy maestro w ringu nie była. Oby nas czymś zaskoczyły, ale niestety wielkich szans tutaj nie daje. Przepaść w poziomie ringowym jest tutaj olbrzymia. Przyjemne klepanie mięsa Ruseva i Sheamusa. Kto nie lubi dobrego klepania mięska podczas oglądania dwóch spoconych facetów, którzy udają, że nawalają się między sobą? No dobra, przestanę z tymi podtekstami już, okej, przepraszam. Nie będę ukrywał, że byłem zaskoczony, że ta walka znalazła się na tym show. Nie twierdzę, że nie zasłużyli czy coś takiego, ale taki Dominik ze Stylesem czy walka o tytuł kobiet wydaje mi się tutaj bardziej pasować. Jednak walkę dostajemy i kto wie, może WWE liczy na powtórkę Sheamus kontra Gunther z Clash at the Castle kilka lat temu, czy coś takiego. Panowie dostają tutaj po prostu street fight z masą przedmiotów wokół ringu i patrząc na ich ostatnie dwie zwykłe walki, mam wrażenie, że czeka nas tutaj uczta. Widać po tej rywalizacji, że dobrze się czują, pracując stifowo. Sheamus zawsze dostarcza, co trzeba, a Rusev jest tutaj idealnym partnerem do tego tańca. Pytanie, jak daleko się posuną, czy będzie to wszystko działo się tylko wokół ringu, czy wejdą na trybuny, jakie przedmioty zostaną użyte prócz beczek i mini barów z piwem, na co stypulacja wskazuje. Również uważam, że to wcale nie musi być koniec tej rywalizacji. Coś mi tutaj śmierdzi powtórką tego, co kiedyś zrobili z Sheamusem i Cesaro, czyli najpierw mocne Best of Seven Series, a następnie powstanie The Bar. Jeśli to zmierza w tę stronę, to fajnie, a jeśli będzie to ich ostatnia walka, to liczymy na kawał dobrego mordobicia. Nie powiem już nic o mięsie, spokojnie, spokojnie. Walka Stephanie Vaquer dodana jednak do gali? Czas może nie tyle co poobstawiać, co może bardziej ponarzekać. Kompletnie nie rozumiem tego, co tutaj WWE robi i nie tylko w kwestii Stephanie, ale też i Dominika ze Stylesem. Pamiętacie, co robiła publiczność podczas Backlash i walki Stylesa z Codym? I też wiem, że następny Monday Night Raw odbędzie się w tym samym miejscu co Clash i tam dostaniemy tę walkę, ale come on. Mamy PLE, 5 walk, to nie mogliśmy tutaj tego dać? W przypadku Vaquer WWE wydaje mi się, że po prostu za bardzo kombinuje. A ma ona title shota na tytuł mistrzyni świata na Clash in Paris, ale zostaje to zdjęte i na Raw niby Aldis ogłosi, z kim ona będzie o złoto rywalizować. Więc moje pytanie brzmi, dlaczego nie mamy już tej walki na Clash? Plus to, jak WWE to zapowiada, to podbudowuje gigantyczne oczekiwania. Fakt, nie mówią, o kogo chodzi, że niby potrzebują czasu, aby to wszystko dokręcić. Przecież nie będzie to jakaś Natalia czy Lyra czy coś takiego, bo Nie potrzebowalibyśmy, aby tak to hypować, prawda? Stephanie idzie na Clash do walki o zwakowane złoto Naomi i nie wie, z kim walczy. Mamy mgłę tajemnicy i dostajemy również walkę na samym PLE. Wyjaśnienie tej sytuacji leży zapewne w tym, że WWE robi wszystko, aby śmietankę programów przeciągnąć pod WrestlePalooza, które będzie pierwszym wielkim show na ESPN, ale nie jest to tutaj potrzebne. Więc WWE może czy to na SmackDown, czy to na, nie wiem, kick-offie Clash zrobić coś takiego. Pojawia się Adam Pearce i mówi, że hej, udało mi się wszystko załatwić o wiele wcześniej, niż myślałem, więc Stephanie została poinformowana, że będzie walczyć na Clash z przeciwniczką, która została uniewinniona dopiero podczas gali. To nie jest trudne, podbudowuje hype i takie tam. A co do hype'u, to kto może to być? Co to może być za pani, skoro tak to wszystko rozgrywają? I to nie my tym razem budujemy ten hype. Robi to WWE takimi zapowiedziami. W sieci pojawiły się jakieś informacje, że może to być Liv Morgan, ale no come on, ludzie, ona przeszła niedawno operację barku. Nawet jeśli dzieją się jakieś cuda z jej zdrowiem, to jest to niemożliwe. Możecie mi dać znać w komentarzach, kto może być tą panią, z którą Stephanie rozpocznie rywalizację o tytuł kobiet. Dodam jeszcze tutaj, już w sumie podczas montowania tego filmu, że w sumie WWE mogłoby się zdecydować dodać walkę Randy Orton kontra Drew McIntyre na to show w ostatniej chwili i w sumie nie miałbym nic przeciwko, ale nadal wydaje mi się, że Stephanie czy Styles z Dominikiem byłyby lepszym wyborem. Bronson Reed postawiony w dobrym świetle. Możemy uznać na plus to, że WWE nie dało walce Bronsona Reeda i Romana Reignsa jakiejś durnej stypulacji typu, nie wiem, buty on the pole, czy kto komu pierwszy buty zdejmie. Wydaje mi się, że Vince by kiedyś coś takiego rozegrał, skoro nawet Corbin z Romanem walczyli o psie żarcie. Tutaj tak naprawdę nie ma co się rozgadywać. Nie wydaje się też, aby ta walka została czysto rozegrana, szczególnie patrząc na to, że Breakker nie ma walki na tym show, jego ingerencja jest raczej pewna. Jednak on i Seth mają ostatnio wystarczająco światło reflektorów na sobie, więc czas na Bronsona. WWE powinno tutaj zabukować po prostu dobrą walkę, która rzeczywiście postawi go w dobrym świetle, poziom wyżej. Coś jak jego chwilowa rywalizacja z Rollinsem jakiś czas temu. Przegrał ją, przegrał walkę, ale nadal wyszedł z niej jako badass i mamy teraz tego konsekwencje, jego sojusz właśnie z Sethem. Tutaj powinni zrobić to samo. Roman absolutnie nie potrzebuje tutaj wielkiej wygranej czy coś takiego. Nawet mógłbym się pokusić o stwierdzenie, że po jakiejś interwencji Breakera WWE mogłoby dać zwycięstwo właśnie Bronsonowi. Mielibyśmy punkt zaczepienia rozwoju jego postaci, bo pokonał Romana i moglibyśmy z tym po prostu iść dalej. Plus też interwencja Breakera oznaczałaby, że program między The Vision a Romanem się nie kończy i idzie dalej, o tym sobie powiem za chwileczkę. Bronson potrzebuje tutaj czegoś i o ile ten gimmick Tribal Chiefa działa, to też przyda mu się dobry, naprawdę dobry występ, a kto wie, może nawet i zwycięstwo nad taką osobą jak Roman Reigns. Nowy członek stajni Setha Rollinsa. No i czas sobie porozmawiać chwilę o tym, co może się dziać w najbliższym czasie w main evencie Monday Night Raw. Gdybym miał postawić na coś konkretnego, to powiedziałbym, że te wszystkie osoby spotkają się w War Games matchu podczas Survivor Series, szczególnie, że WWE musi dać mocny skład, bo gala odbędzie się na olbrzymim stadionie. CM Punk, LA Knight, Jey Uso i Roman Reigns kontra Seth Rollins, Bron Breakker, Bronson Reed i I no właśnie, w tym wszystkim brakuje kogoś jeszcze po stronie Rollinsa, bo coś mi się wydaje, choć mogę się mylić, bo możecie mnie poprawić, że Heyman raczej nie będzie chciał walczyć w Wargames. Sporo też mówiło się w ostatnim czasie, że federacja może zdecydować się na dodanie jeszcze kogoś do tej grupy, kogoś młodszego nawet. Teraz Rollins stoi w złej pozycji, broniąc złota Fatal 4-Wayu i nawet jeśli będzie miał skorzystać z pomocy takiego Breakera i Bronsona, to dalej nie będzie miał przewagi, jeśli jeszcze po drugiej stronie stanąłby Roman Reigns po walce z Reedem. A nawet jeśli Romana nie będzie, to w większości sytuacji heelowe stajnie mają jakąś przewagę liczebną, w tym przypadku byłoby po równo. Jest to jednak jeden wielki fantasy booking i powiem szczerze, że nawet nie wiem, kogo można byłoby tutaj teraz dodać. Kto by się wpasował do tej trójki? Może ktoś z NXT, może ktoś powracający? Sam nie wiem szczerze. Wiem, że ktoś powiedziałby pewnie Karrion Kross, ale nie wydaje mi się. Musi to na 100% być nazwisko, w którym WWE widzi olbrzymi potencjał, ponieważ gdyby się scenariusz z Wargames i Survivor Series sprawdził, to będzie ta osoba rzucona od razu na bardzo głęboką wodę. Jeśli się to nie sprawdzi, to w sumie nie wiem nawet, na kim moglibyśmy oprzeć Wargames mężczyzn, bo kobiet jakoś się tam lekko zarysowuje. CM Punk, LA Knight i Jey Uso jako face'owie spokojnie mogą ponownie połączyć siły, stając przeciwko większemu zagrożeniu, szczególnie jeśli nie będzie już w obrazku samego złota mistrza świata, jak to miało miejsce teraz. Wiecie, chodziłoby o zwykłą dominację czy swobodę na Monday Night Raw, takiego, wiecie, uwolnienia się od stajni Rollinsa. Możecie mi dać znać w komentarzach, kto według was mógłby dołączyć do grupy Rollinsa, jeśli te wszystkie scenariusze z finałem na Wargames mogłyby się jakoś sprawdzić. Pojawienie się Brocka Lesnara. Na moment nagrywania tego filmu, czyli jeszcze przed SmackDown, materiały promocyjne WWE pokazują John Cena kontra Logan Paul jako główne starcie tego show. Normalnie bym powiedział, że Fatal 4-Way o tytuł Mistrza Świata powinien byłby zamykać, ale jest to jedna z ostatnich walk Johna, więc się tutaj kompletnie nie dziwię i się do tego absolutnie nie czepiam. Tutaj wracamy do tematu tego, że WWE w ostatnim czasie ma pewny problem z próbą wykręcenia na każdej gali jakiegoś viral momentu. Więc co tutaj może nie być? Ano właśnie pojawienie się osoby, która zaatakowała po main evencie SummerSlam Johna Cena, czyli chodzi oczywiście o Brocka Lesnara. W segmencie zamykającym ostatni SmackDown dostaliśmy moment, w którym Tony Aldis chciał coś Johnowi powiedzieć o Brocku, zanim tego zaatakował Logan. Wydaje mi się, że obrazkiem zamykającym Clash in Paris będzie Brock Lesnar atakujący Johna Cena. Tym samym dostajemy prawie potwierdzenie tego, o czym mówi się już od dłuższego czasu, czyli John Cena kontra Brock Lesnar podczas historycznego PLE na ESPN, czyli WrestlePalooza. Nadal nie wiem, czemu wybrali taką dziwną nazwę, szczerze nie wiem. Cena wygrywa walkę z Loganem, dostaje owację na stojąco od europejskiej publiczności i nagle boom, nadziewa się na F5 i WWE ma swój kolejny viralowy moment. Albo też dostajemy wprost theme song Brocka Lesnara, bo dobrze wiemy, że ta publiczność po prostu eksploduje. Zresztą tak samo jak i na SummerSlam miało to miejsce. Ale też, żeby nie było, patrząc na ostatnie wydarzenie związane z tą dwójką, to po prostu to tutaj wszystko pasuje, ciężko by się było do tego scenariusza tutaj przyczepić. Mamy Brocka na PLE, mamy kolejny atak i również dobrze dzień po Raw, czy nawet na social mediach niedługo po gali mogliby ogłosić walkę na WrestlePalooza i mamy coś, o czym Tak naprawdę świat wrestlingu będzie gadał przez następne 3 czy tam więcej tygodni. Powiem nawet, że będę bardzo, ale to bardzo zaskoczony, jeśli Brock się nie pojawi, tylko gala zostanie zakończona po prostu Ceną po wygranej walce i tyle. Trzeba też dodać, że WWE kilka następnych odcinków SmackDown wprost reklamuje postacią Brocka, więc chyba można byłoby przypuszczać, że jego pojawienie się i tam zobaczymy, ale też żeby to miało jakieś, wiecie, ręce i nogi, to ten prawdziwy storyline'owy początek należałoby już zrobić w Paryżu. A według was, co może czy nawet powinno wydarzyć się podczas Clash in Paris? Czy możemy dostać wprowadzenie kogoś nowego do grupy Rollinsa? No i czy stawiacie na pojawienie się Brocka pod koniec tego show? Czy będzie mu się chciało lecieć do Europy? Piszcie śmiało w komentarzach poniżej, jestem naprawdę ciekaw waszego zdania na te wszystkie tematy. Jak zawsze chciałbym serdecznie podziękować wszystkim wspierającym za dalszą pomoc w rozwijaniu naszego kanału, a szczególny, głęboki ukłon kieruję w stronę John Cena 54. Dziękuję bardzo. Tak więc, panie i panowie, ja nazywam się Seth Donner z What is Wrestling, dziękuję wam bardzo za uwagę. Jak zawsze, słyszymy się już wkrótce.